Siema wszystkim. Dzisiaj trochę niecodzienny odcinek. Nie ma warsztatówki. Dzisiaj oramy szesnastką z forsznitem B sto dwadzieścia pięć, przerobionym tutaj przez nas z takim walcem, który dogniata. Są to takie kolce trójkątne, ale się strasznie klei, to jest straszna dziwna ziemia, taki moczar. Widać, że póki jest mokre, to jeszcze się rozbije, a tak to nie ma opcji. Forsznit też jest przerobiony oczywiście, jak wszystko w naszym gospodarstwie. Tutaj jest na zabezpieczeniu śrubowym, zrobionym przeze mnie. I teraz w końcu nie łamiemy korpusów. No i szesnastak to ciągnie, ma co dzisiaj robić, bo jest tutaj górka, jest taki w miarę dobrze, dół jest takim moczarem, właśnie co tu polegliśmy z rozrzutnikiem, yy, szóstką. Trochę wam tutaj nagram może yy, dźwięku, jak będę zaraz tutaj jechał w tą stronę. Porównacie sobie właśnie, bo jedna strona tutaj na początku yy, jest, przód jest taka lżejsza i ładnie się kładzie, a tutaj to jest kurwa tragedia normalnie, zobaczcie co tu jest. Walec aż podskakuje, nieraz po prostu aż się zaklei. Zas... Mamy ścinacze dołożone dodatkowo. Się wszystko klei oczywiście. Przedniego nie mamy, bo tutaj już było za mało miejsca i się pchało. Więc ostatnio jak jechałem tam gdzieś komuś orać, to wywaliłem go, tylko klorynek został. Się trochę przesunęliśmy skibę, bo tutaj też się coś nie zgadzało, bo się zsunęła. No i mamy ścinacze i mamy trzy przedpuszki, bo tutaj ze spokojem dosypuję ładnie. Także yy, jeśli coś działa, to nie jest głupie, nie? Tak mówimy, dołożymy do testów i wyszło tak, że, że po prostu zaczęło to ładnie działać. No tutaj mamy gnój rozrzucony i szykujemy stanowisko pod kukurydzę. Tutaj jak jest suchy rok, to coś jeszcze jest, a jak jest taki mokrawy, no to tutaj ten cały dół jest nie do wjechania. <clears throat> Ale zaraz, zaraz zobaczymy, jak to będzie. Tutaj sobie ścieżkę zrobiłem, żeby nie latać po bruzdach, bo jednak ten walec srogo waży z tym obklejeniem, który teraz jest. Pług po przeróbce miał być pomalowany, oczywiście jak zwykle nie dało rady z czasem i się wyrobić, więc został niepomalowany. Dobra, idziemy, coś tutaj zaczniemy ciągać. Jakiś dźwięk silnika wam tutaj dogram. Dobra, bierę się. Jak trochę już ruszę, to tutaj się ogarnę z nagraniem. Dobra, startujemy.
No, tu była właśnie ta lżejsza strona, yy, bo jedziemy właśnie z drugiej strony, będzie się trochę piaszczysto, a na dole jest lipa, straszna lipa i nie można się utrzymać prosto, strasznie ściąga, co widać po bruździe, że jest lipa, no ale co zrobisz? Wszystko dobrze, jak jest równa ziemia, jak nie jest równa ziemia, to jest dupa, nie? Będziesz korygował i tak cię wyciągnie, nie będzie twardziej, także nic nie zrobisz. Reszta i tak pójdzie pod kultywator. Zobaczymy. Nie wiem, czy będzie mnie tu słychać, bo pusty przelot trochę robi robotę, ale go lubię. Więc zobaczymy, co to się będzie działo. Musimy tu zajechać. Bieg zmienić. Wycofamy się troszkę. Dobra. O, jeden i faja.
No i zaczyna się. No, tak to wygląda. Szóstka ma co robić, bo forsznit jest rozszerzony na dwa metry yy, na ramie. Jest rama też dospawana kawałek i podciągnięta trochę dalej, przez to ma co robić. No ale przyjechała po to, żeby robiła. Proste. Ja już po akcji, poorane, teraz umyty forsznit już. Idzie na swoje miejsce. Chciałem wam teraz pokazać, jakie to są teraz zęby w tym naszym walcu. Jest to trzysetka rura, zrobiona z kolcami. Tylko muszę skrobaki poprawić, bo już się wytarły. Przez to dosyć dużo towaru zostaje. O. Są szczeliny dosyć duże już, że można palec wsadzić. Już my coś tam naspawali, ale to trzeba było zrobić takie wysuwne, ale to się przerobi. No i tutaj widzicie, ile zastrzałów dodaliśmy. I ta płyta jest cała dorobiona, bo teraz ładnie to będzie widać. I tu jest jeszcze dodatkowy trójkąt, który jest wzmocnieniem, żeby go nie szarpło, nie pociągło. Tutaj dołożyliśmy jeszcze jeden. Ta, to jest akurat oryginalne.
A tutaj dołożyliśmy jeszcze taką płytę, żeby nie ugięło tego, bo w tym pługu zazwyczaj jak już się trafiło kamień, to tu się gięło. No w sumie tutaj jest, te dwa są nowe, a te udało się naprawić i były cięte i wyprostowane w tej linii właśnie. I tu jest wzmocnienie drugie. Każdy korpus ma wzmocnienie, śruba dwudziestka, to jest wypalone plazmą, czterdziestka płyta oczywiście. Wszystkie elementy, jakie były do wymiany, to żeśmy wymienili na nowiutkie albo zrobili w swoim zakresie. I podczas uderzenia ta śruba się zrywa, dwunastka, a jeszcze mamy przygotowane na czternastki, jakby było wtedy gorzej, to mamy czternastkę, że jakby były dwunastki za słabe, ale dwunastki ze spokojem się sprawdzają. Nawet tam się trochę ugnie, nieraz jak dziwnie się trafi, ugnie się ten lemierz. Yy, ogólnie to odpatrzałem to od Gregory Breston, yy, bo tam ktoś tutaj ma w okolicy i na takiej podobnej zasadzie to ma, więc stwierdziłem, że czemu tego tak nie zrobić. Łuski też są yy, dorobione z płaskownika, te całe tutaj można powiedzieć, a wkładki też są od Gregory'ego, więc tylko wkładki wymieniamy, nie? Piękna sprawa, bo ładnie działa. Miesze były też nowe od razu. No niedługo odkładnicę trzeba będzie wymienić, ale to może przyszły sezon. I właśnie taki oto zestaw lata z szesnastakiem. Dobra, jeszcze P K mam umytego, tego też mam umytego, leci na swoje miejsce. Zakładam alimę. Muszę wykosić cały tutaj yy, sztilem całą tą trawę, bo jak umyję i ten gnój mi spadnie w tą trawę, to tego nie wygrzebię, a tak ładnie se wygrabię, wyczyszczę. A tutaj towaru będzie, bo yy, no gnój był fajny, taki można powiedzieć masełko, więc mycia będzie co niemiara. No ale właśnie o to chodzi, żeby sprzęty były zakonserwowane. Mistrz drugiego planu, gaz pięćdziesiąt dwa. Dobra, biorę się za działanie. Skleję wam coś, żebyście mieli co oglądać. Albo może coś dogram jeszcze z rozrzutnika, jak będzie umyty.